Na początek majówki na brzozowskim rynku odbyła się pierwsza edycja festiwalu Dixie Jamboree. Pierwszego maja przed publicznością zaprezentowały się cztery formacje jazzu tradycyjnego. Jako pierwsi wystąpili muzycy z Iwonicza tworzący zespół Iwo Dixie Jazz Band. W grupie tej występują również brzozowianie Wojciech Szuba i jego syn Michał. Zespół z Iwonicza jest między innymi zdobywcą prestiżowej Złotej Tarki na festiwalu w Iławie w roku dwa tysiące dwunastym.
What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the brightness days, warm summer night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people gone by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They will say, I love you. Babies cry.
Co prawda nie ze złotą, ale ze zwykłą tarką jako instrumentem wystąpił drugi uczestnik festiwalu. Był nim zespół z pobliskiego Niebylca o nieskomplikowanej nazwie Jazz Band Niebylec.
Graj nam na banjo, graj nam cały czas wszystkie piosenki, jakie tylko znasz. Cały wieczór dziś chcemy bawić się, więc wesoło graj, graj piosenki swe. Graj nam na banjo, graj nam cały czas.
Jako trzeci tego dnia zaprezentowali się gospodarze, znana nie tylko w Brzozowie, ale i w całym kraju formacja Zygi Jazz Band. Na różnorodny repertuar występu złożyły się nie tylko standardy, ale również jazzowe aranżacje rodzimych piosenek ludowych.
Gonna lay down my sword and shield.
Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside,
Gonna lay down my sword and shield.
down by the riverside, gonna study war no more. I ain't gonna study war no more. I ain't gonna study war no more. I ain't gonna
War no more.
I ain't gonna study war no more. I ain't gonna study war no more. I ain't gonna study war no more.
Gonna lay down my border.
Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside.
Gonna lay down my border.
Down by the riverside, gonna study war no more. I ain't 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 gonna study war no more.
Niekwestionowaną gwiazdą pierwszomajowego festiwalu był krakowski zespół Jazz Band Ball Orchestra. To prawdziwy kawał historii polskiego jazzu. Formacja działa od półwiecza, a jednym z jej filarów jest mocno zaprzyjaźniony z Brzozowem z racji prowadzenia u nas warsztatów jazzowych krakowski pianista Wojciech Grobosz.
Jazz Band Ball Orchestra jest w tej chwili aktualnie najdłużej istniejącym zespołem jazzu tradycyjnego i w ogóle chyba jazzowym zespołem w Polsce. Jest to formacja założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku przez Jana, przez Jana Bobę i Jana Kudyka. Także w tej chwili akurat wystąpimy w nowym składzie. Mamy troszkę odmłodzoną formację, także bardzo, bardzo jestem ciekaw reakcji, jaka będzie, bo w Brzozowie do tej pory w tym składzie nie występowaliśmy i mam nadzieję, że będzie się Państwu to wszystko bardzo podobało.
Występują Państwo dzisiaj w nowej scenerii. Jak Pan odbiera rynek, jego otoczenie, jego nowy wystrój?
Tak się zawsze składało, że będąc na warsztatach w Brzozowie, no to ta magiczna akurat linia była zawsze taka najważniejszą linia pomiędzy, łącząca Dom Kultury z hotelem Alta. I tam właśnie się wszystko odbywało na tej przestrzeni, chyba że jeszcze w Zdroju, w parku jeszcze były, w Zdroju jeszcze były koncerty, no to wtedy było trochę więcej. Natomiast yy, yy, wreszcie wróciłem na ten rynek, jak mogę powiedzieć, bo ostatni raz chyba tutaj kupowałem coś w muzeum, jakieś, jakieś książki na temat Brzozowa, yy, jako że historia tutejszych okolic mnie yy, kiedyś zaintrygowała i zainteresowała. I, i, i no, jestem zaskoczony stanem i jakością rynku w tej chwili. No, jest to bardzo piękne miejsce, zupełnie inne niż przedtem. Wiadomo, że ktoś może żałować na przykład, że nie ma miejsc parkingowych, ale przecież to nie o to chodzi zupełnie, bo jednak rynek powinien być tą reprezentacją miasta. Nie ma bud targowych, to jest bardzo fajne. Jest tylko estrada akurat przy okazji akurat imprezy i to jest bardzo fajne też również. Ratusz jest pięknie położony, on w tej chwili jest wyeksponowany bardzo mocno, bo ten ratusz tak ginął trochę na tym rynku. W tej chwili ratusz jest, no, jest, jest, jest tym, to, tym, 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 tą budowlą numer jeden akurat. Jak się przejeżdża zresztą teraz drogą, no to widać, no to jest rynek i to jest ratusz i teraz no, pięknie to wygląda naprawdę.
This song goes out to Angelica. Do you know what it means to miss New Orleans? 'Cause that's where you left your heart. I know I'm not wrong. The feeling's getting stronger the longer I stay away. Miss the moss-covered vines, the tall sugar pines, where mockingbirds used to sing. And I like to see the lazy Mississippi, a hurrying man to spree. The moonlight on the bayou, a Creole tune that fills the air. I dream about magnolias in June, and soon I'm wishing that I were there. Do you know what it means to miss New Orleans? 'Cause that's where you left your heart. And there's so much more I The one I care for more than I miss New Orleans. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.